Siemanko, z tej strony Marcin Play Games i dzisiaj jestem do Was z takim pytaniem, czy byście chcieli zobaczyć na moim kanale serię z tej gry Swords and Sandals 2. I nie piszę, że skopiowałem od Gimpera, bo sam na to wpadłem sobie jeszcze wcześniej, ale po prostu nie miałem po prostu czasu na tą grę, bo zawsze na coś innego wpadałem. Przy tym, jak jeszcze Gimper zaczął nagrywać Swords and Sandals, to ja już miałem ten pomysł. Cicho siedź. Już miałem ten pomysł. I słuchajcie, no, jak nie chcecie, to nie będzie, a jak chcecie, to możecie. Odpowiedź tak to jest. Jak będziecie chcieli, to albo like, albo komentarz tak po prostu. No i dobra, to wy się zastanówcie, a ja coś będę robił, nie wiem. Dobra, trzymajcie się, cześć i się zastanówcie, na serio. Dobra, to cześć.